Cześć kochani. Tym razem nietypowo. Cafe Wiedza zabierze Was nie w pradzieje, a w podróż, w wyprawę w przyszłość. I to mamy nadzieję nieodległą. Jedziemy do lasu. Lasu na skraju Puszczy Bałtowskiej. Przepięknego. A tam gospodarz opowie nam trochę o nim i opowie o swoich pomysłach i konceptach na urządzenie tego miejsca. Te koncepty wydają nam się tak atrakcyjne, że postanowiliśmy je Wam pokazać. Zapraszamy. Spotykamy się przy ognisku z Grześkiem Kończykiem. Zapewne Wam już znany z naszych filmów. Rekonstruktor, gawędziarz, pasjonat, no i gospodarz tego miejsca. No i bardzo ciekawie o nim opowiada. Miejsce urokliwe.
Miejsce urokliwe i niezwykłe. Miejsce, gdzie rzeczywiście nawarstwiło się, tak jak już zauważyliśmy, kilka dosyć ciekawych
Przenikają się epoki, przenikają się czasy.
Tak jest, to jest niesamowite. Znajdziemy tu i ślady neolitycznych górników, i kopalnię nowożytną, i ślady z II wojny światowej, a i jak dobrze pójdzie, niebawem ślady powstania styczniowego, bo takie pomysły tutaj i możliwości się pojawiły.
Znaleźliśmy się w lesie z gospodarzem. Człowiek szczęśliwy, ma kawałek lasu. Pięknie posadowionego, położonego. No. Naczynka, z których pijemy, no, raczej sugerują konteksty, w których się tutaj znajdujemy.
Poniekąd i owszem, miejsce niezwykłe.
No właśnie.
Właśnie, cóż w nim takiego niezwykłego? Tylko lasy i opuszczone domy. Otóż nie. Kontekst naczyń glinianych, no to jest miejsce, gdzie wychodnie krzemienia pasiastego również się znajdują. I w literaturze fachowej znajdziemy wzmianki, że na Karczemce, bo tu właśnie w tym miejscu się znaleźliśmy, ślady po działaniach górników neolitycznych też się znajdują.
O.
Do zlokalizowania pozostaje samo konkretne miejsce. Przychylność bóstw czuwających nad nami na pewno uda się.
Rozumiem. <laughs> I oczywiście. Gospodarzy miejsca, tych odwiecznych.
Dokładnie, tych odwiecznych, tych współczesnych.
Okej, okej.
Teraz pójdziemy zobaczyć dwa ciekawe miejsca.
O.
Zobaczymy bagna, chociaż ja wiem, czy jest w nich coś ciekawego. A może to tamci współcześni gospodarze mieszkają.
No wiesz, na bagnach różne cuda, różne dziwy się zdarzały.
Kto wie, się zdarzały. Tak jest, bagno bagnem, ale przejdziemy też dalej, zobaczymy ślady znowu poniekąd pośrednio nawiązujące do naszych naczyń glinianych.
Mhm.
Zobaczymy ślady kopalni, którą znowu odkrywa Samsonowicz, ten sam, który namierzył Krzemionki razem z Krukowskim.
Mhm. W Krzemionkach, tak. Mhm, mhm.
Tutaj akurat nie mamy informacji, że Krukowski swoje zaangażowanie w jakikolwiek sposób przelewał, aczkolwiek działania samego Samsonowicza przyczyniły się do powstania kopalni.
Okej.
Funkcjonowała do lat 70. ubiegłego wieku. Trochę kilka śladów namacalnych do dzisiaj jeszcze zostało.
Mhm. O. Czyli rozumiem hałda i dół. Jak to w kopalni.
Czyli hałda i dół.
Czyli rozumiem, że kopalnia była raczej odkrywkowa.
Otóż nie, to była kopalnia szybowa z chodnikami.
O! O!
Jesteśmy tutaj, ciekawostka, na skrzyżowaniu dróg. Zobaczcie Państwo.
Aha.
Zadziwiającym jest to, że ta droga, ta wieś kiedyś leżała przy jednym z głównych traktów. Wiódł tędy trakt między Pętkowicami a Potokiem, czyli to była droga Warszawa-Ożarów, Sandomierz właściwie.
No nieźle.
W tym miejscu była karczma. Stąd nazwa Karczemka. W tym miejscu kiedyś była usadowiona karczma.
Jasne.
No dziś niestety śladu już po niej.
A słuchaj, to tradycja przekazuje te dane, czy tutaj kopano w tej kwestii? Znaczy odgrzebywano te ślady tych karczm i zabudowy?
Nie. Zabudowania, które pozostały, no, widzieliśmy.
Mhm.
Jeszcze mamy część informacji przekazywanych przez ustnie.
Znaczy ustnie. Jasne.
Natomiast no, oczywiście tu nikt żadnych badań nie prowadził.
Rozumiem.
To czasy nowożytne. Nie było zbyt wielu zainteresowanych tym niezwykłym miejscem.
No proszę, w środku lasu. Taka góra. No, akurat ta góra nie jest może pradawna, bo to jest związana z działalnością górniczą XX wieku. Znaczy od początku XX wieku. No.
Kopalnia Jan, Chałupki. Kopalnia fosforytu. Stąd też ten zielonkawy kolor piasku.
Aha. No tak. No dobrze, no widok piękny, trochę drzewa zasłaniają. Jak to mawiają górale. Że widok piękny, ale góry zasłaniają.
Niezwykłe miejsce, przy drodze,
No, to robi wrażenie.
zupełnie niespodziewanie.
Robi wrażenie popatrzeć z perspektywy na las, z perspektywy ptaszka siedzącego w koronie drzew. No bo tak to trochę wygląda.
Jest dwa takie stanowiska po karabinach maszynowych.
Mhm.
To samo dotyczy tej wydmy jurajskiej.
Mhm.
Tam przy samych domkach, tam jest 5 okręgów obok siebie. Od strony oczywiście północnej ulokowanych. Według przekazu ustnego tam partyzanci lub jakaś armia w 1939 roku się rozbrajała.
Mhm. Mhm.
Nie znam szczegółów.
Okej.
Wszystko jest jakby tutaj do ustalenia. Nie sprawdzimy.
Czekaj, mówisz o śladach po kolejce, o śladach po zakładzie i tak dalej. Jesteśmy w środku lasu. Gdyby nie twoja opowieść, to ja bym nie miał zielonego pojęcia, że takie rzeczy tutaj są. I kwestia jest tego typu. Wystarczyło 40 lat, żeby przyroda to zaabsorbowała.
No 50.
50.
50 lat. Rzeczywiście sukcesja lasu jest tutaj no, zaawansowana.
Znaczy nie, bo to też daje na przykład obraz, jak szybko wchodzi przyroda. Czekaj, to chyba w Kopcu Tomek mówił, że kurna chata się skończyła w XIX wieku na terenach polskich.
Nie, nie, nie. Polska międzywojenna.
Aha, to jeszcze lepiej.
Polska międzywojenna, nie XIX wiek.
Mhm.
W Europie XIX wiek. Polska to po II wojnie światowej jeszcze chaty są kurne.
O ran.
Natomiast kultura Jomon, Japonia 6000 lat temu.
O ran.
Skurczysyny kominy mają. To jest.
Mhm.
Ale co też jest ciekawe.
Czekaj, jaka kultura?
Jomon.
A, okej.
To jest Japonia.
Jasne, już kojarzę.
Przy czym z Jomonem jest tak, że to jest kultura, która nie jest oparta na rolnictwie, tylko na rybołówstwie.
Mhm.
Być może tutaj jest klucz do rozwoju.
No, rybki wspomagają koncept.
Lubią pływać. Tak jest.
Wspomagają koncept.
Zatem napijmy się, <laughs> bo rybka lubi pływać.
<laughs> Napijmy się dokładnie. Ale nie, no czekaj, no przecież ci nasi kochani antenaci podejrzewani o dużą kreatywność właśnie były te nadmorskie, te muszelki, te wszystkie owoce morza, to tysiące, tysiące lat temu.
Tak jest. Tu nie ma nic nowego w tym wszystkim. No jeszcze w latach 80. miałem przyjemność być tam w środku.
Bywać, tak.
Może raz w życiu, może dwa razy, ale byłem tam w środku.
Aha, okej. Okej.
Tu kolega mieszkał.
Znaczy nie, no miejsce naprawdę urokliwe w środku lasu.
Podsumowując, chciałbym tu zrobić miejsce, do którego trafiają ludzie, którzy mają dosyć świata współczesnego, dosyć industrializacji, czują ducha przeszłości.
Mhm.
Dlaczego? Dlatego, że tutaj namacalnie ten duch przeszłości mieszka.
To można sobie wybrać z oferty różno odległych przeszłości.
Tutaj dokładnie i szerokich, od górnictwa poprzez wierzenia.
Mhm.
Przecież na bagnach tam różne cuda mogły się...
Ja oczywiście zawsze cię będę kojarzył z opowieścią na temat odtwarzania procesu wytopu, pierwszego wytopu miedzi.
Cóż, ta miedź...
I kwestia jest taka. Będę cię ileś razy męczył o to, czy uda ci się uruchomić jakby rekonstrukcję procesu wytopu brązu. Ewentualnie kuźnię brązową, no bo to już jest w ogóle. Ale dobra, <laughs> ja wiem, że to nie jest proste. Ja słyszę, co ja mówię.
Cóż, ta metalurgia miedzi, ona zawsze była mi bliska. Zawsze będzie bliska.
Mhm.
Metalurgia kolorowa, ja nigdy wierzę w to, że kiedyś do niej wrócę. Nawet tutaj, gdyby udało się stworzyć zagrodę z czasów powstania styczniowego, musimy zająć się odlewaniem kul ołowianych.
Mhm. Okej.
Jednak metalurgia kolorowa, a może wtedy przy okazji, kto wie, padły kiedyś pewne tutaj deklaracje ze strony pewnych ludzi. Być może odtworzymy, zrobimy repliki miedzianych przedmiotów neolitu z terenów Polski. Zebrane wszystkie zabytki miedziane z terenów Polski są opublikowane na papierze, wydrukowane. Ja je mam zamiar naprawdę
Spróbować odtworzyć.
nie spróbować, zrobić, po prostu odtworzyć jako kolekcję właśnie takowych replik. Kto wie,
Już mi się podoba. <laughs> Już mi się podoba.
może to się uda zrobić szybciej, niż się wszystkim wydaje. Kto wie, zobaczymy, co ta zima przyniesie.
W każdym razie Justyna obrączkę, którą jej zrobiłeś z miedzi, nosi przy okazjach neolitycznych zawsze.
W końcu lepiej mieć niż nie mieć.
O! Dobrze, Grzesiek. Ognisko się dogasa. Wielkie dzięki za gościnę. Naprawdę wielką frajdę żeś nam sprawił.
No, cała przyjemność zdecydowanie tu po mojej stronie.
Podzielimy ją.
Możliwość pokazania tego niezwykłego miejsca Wam i miejmy nadzieję innym jest no, dla mnie też swego rodzaju wyróżnieniem.
A w każdym razie, jeżeli kolejne etapy będą następować, Cafe Wiedza będzie z radością generalnie ich świadkiem.
Oczywiście z ogromną przyjemnością będziemy tutaj widzieć Cafe Wiedza.
Dobrze, w takim razie chyba się żegnamy. Czyli po pierwsze my się żegnamy, po drugie z widzami się żegnamy.
Dziękuję.
Bywajcie w imieniu moim, no i Justyny za kamerą <laughs> tym razem.
I moim trochę też. I do zobaczenia niebawem.
Do zobaczenia. Do zobaczenia niebawem.